Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku, jakim jest kontynuacja serii Co słychać u? I dzisiaj, kochani, jak widzicie, przygotowałem troszkę pajączków i zobaczymy, co u nich się zmieniło. Mamy tutaj między innymi grupówkę Poecilotheria rufilata, które już przeszły na L dwa niektóre. Mamy totalny rarytas, o którym w ogóle wam nie mówiłem. W każdym razie w tym terrarium siedzi spełnienie moich marzeń i dodatkowo z kokonem i z młodymi, więc pokażę wam, jak to wygląda. Będziemy musieli również przełożyć dwa pajączki, także odcinek zapowiada się naprawdę ciekawie, ponieważ dużo w nim zobaczymy. I kończąc wstęp, chciałbym wam tylko przypomnieć o tym, że trzeciego października w Krakowie odbędą się targi terrarystyczne, które będą zorganizowane w Tauron Arenie. Jeszcze nigdy nie było targów w Tauron Arenie, więc podejrzewam, że będzie naprawdę bardzo grubo. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to link do wydarzenia zostawiam w opisie. Tymczasem dłużej was nie trzymam, bo jest co robić, w związku z tym zabieramy się do roboty. Oh yeah, tyle rzeczy, tyle rzeczy. Na początek jedziemy z moim największym rarytasem dzisiejszego odcinka, przynajmniej jeśli chodzi o taką wartość sentymentalną dla mnie. Tutaj, moi drodzy, siedzi dorosła samica tarantuli włoskiej, która otworzyła sobie ostatnio kokon. Jak widzicie, terrarium jest utrzymane w klimacie stepowym. Wodą w tym terrarium jest tylko ta miseczka, także ja nie nawadniam podłoża dla tarantuli, bo wyczytałem, że nie wolno. No i zobaczcie tylko, tylko zobaczcie, mamy tutaj najprawdziwszą norę, najprawdziwszej tarantuli włoskiej i dodatkowo zobaczcie, że bąbelki zaczęły już wychodzić. Zeszły. Ale szybko zeszły, po tygodniu to chyba jeszcze nie. Ja, słuchajcie, po dzisiejszym odcinku wezmę i po prostu całą siatkę wentylacyjną, która tu jest, zalepię taśmą, żeby mieć pewność, że, za-, że żaden bąbelek mi nie uciekł. Wow, no i dobra, zbliżmy się tam, tylko naprawdę widok jest bardzo utrudniony. Moi drodzy, tylko spójrzcie, siedzi tam mamusia. Tylko tak jak mówię, strasznie ciężko jest się dostać z aparatem do środka gniazda, ale powiem wam, że mnie troszkę zdziwił fakt, że młode się rozeszły. Tylko zobaczcie. Póki co jeszcze ich nie odławiam, bo może się okaże, że to jednak nie są L jeden i one wrócą do mamy. Nie wiem, totalnie się, słuchajcie, nie znam, bo to pierwszy raz, kiedy mam kokon Wolf Spidera, no ale prawda jest taka, że już niedługo będą L jeden najprawdziwszej tarantuli włoskiej na sprzedaż. I słuchajcie, ta tarantula naprawdę jest ogromna. Nigdy w życiu nie widziałem tak dużej tarantuli. Dla wszystkich chętnych i zainteresowanych będą one na sprzedaż na początku, jeszcze nie wiem ile sztuk, w promocyjnej cenie sześćdziesiąt złotych. No i mega się cieszę, że po prostu będzie możliwość te pajączki rozrzucić po Polsce. Także co mogę powiedzieć? Póki co jeszcze nic tutaj nie kombinujemy. Ja zobaczę, jak sytuacja będzie wyglądała jutro, bo tak jak mówię, to jest, słuchajcie, pierwszy dzień, kiedy młode się rozeszły, nie? Ej, no to to są już L jeden, jak nic. To wygląda jak pełnoprawny Wolf Spider. Ale jaja, no to słuchajcie, będę miał co robić. Muszę na szybko rozkminić ponad sto pojemników na pewno. Warto, oj warto. No niech mi ktoś powie, że ta L jeden nie jest majestatyczna. Przecież ona wygląda cudownie w tej trawce. A tutaj jest jeszcze jedna. Kurde, ale szybko zeszły z samicy, słuchajcie, ja normalnie tego nie ogarniam. O kurde, udało mi się delikatnie samicę zmusić, żeby wyszła do nas trochę do góry. Albo wiem, będę to robił kawałkiem kokoska, to będzie bardziej neutralne. O ziomy, udało się niechcący złowić malca, więc ja go biorę do kliszuwy.
O tak, o tak, najlepiej. O grubo, co my właśnie zobaczyliśmy. Ile młodych tu siedzi, nie. Dajcie znać w komentarzu, ile myślicie, że młodych siedzi na tej samicy. No ale to jest gruby widok. Chcesz kokoska, czy nie? Ja. Zobaczcie, ona bada po prostu, co ją dotyka. Kokosek jest neutralny, więc się go nie boi, no nie? Jest po prostu ruchomym otoczeniem. <laughs> Niesamowite. Co za widoki. Ojejku. Uciekam do nory. No dobra, to zostawiamy ją, słuchajcie, tutaj. Nie piszcie mi proszę na maila, że chcecie ją zarezerwować czy coś, bo jak będą, jak już będę miał wszystkie sztuki policzone, to wtedy najprawdopodobniej one po prostu wlecą na sklep do mnie. Także wyczekujcie informacji, że no będzie grubo, naprawdę. Ale dobra, wiemy już, co jest pięć, więc przechodzimy do następnego pająka. Następnie chciałbym Wam pokazać terrarium, w którym siedzi Eresus, bo zagospodarował sobie on je naprawdę fajnie. Tylko zobaczcie. Niestety, dla mnie niestety, on sobie zrobił gniazdo dokładnie na wejściu, nie z tyłu przy kablu grzewczym, tylko z samego przodu terrarium. No i wygląda to właśnie tak. Dodatkowo możemy zauważyć, że w tym miejscu jest resztka jego wylinki. Normalnie nie ma jak tego podnieść, żeby go nie zestresować tym faktem. No ale może się uda. W ogóle chciałbym też wyjąć stąd wylinkę, bo ona mi trochę szpeci jego gniazdo. Niestety boję się, że ta wylinka już jest tak bardzo wkomponowana w lepką sieć Eresusa, że nie uda nam się jej wyjąć, ale z drugiej strony, nawet jakbym miał ją całą rozwalić, to po prostu nie chcę jej tu mieć, bo wcześniej, wiecie, taki czarny punkt w gnieździe oznaczał Eresusa. Jeszcze ostatnia część. Uwielbiam tą pajęczynę Eresusa. Ona jest taka strasznie kudłata. Eresus sobie już to gniazdo po swojemu naprawi, natomiast teraz może by się udało go wygonić tutaj w dół po prostu. No, także jakby ktoś się zastanawiał, jak obecnie wygląda mój Eresus, no to wygląda on tak. Czyli tak naprawdę tak jak zawsze, tylko że jest <laughs> jeszcze większy. Ale jest taki ładny. Oj, zobaczcie, trochę chudziutki po tej wylince. Ewidentnie trzeba będzie mu dać jeść. Kurde, powiem wam, że ta samiczka jest serio dość duża. Wow, dawno nie miałem tak dużego Eresusa. Może uda się go wziąć na rękę. Aksamitny czarny pająk. Eresusy po angielsku to właśnie Velvet Spiders, no bo sami zobaczcie. Czyż on nie wygląda turbo aksamitnie? No dobra, odkładamy Eresusa, słuchajcie. Widzimy, jak wygląda. Widzimy również, że jest naprawdę bardzo duży. Trochę się boję, ale w sumie nie mam czego. To są, widzicie, jakie pająki. Takie nie za szybkie, słabo jadowite. Także taki oto piękny Eresusik. Dobra, kochany Eresusie, wracaj do siebie. Dziękuję, że tak fajnie nam się pokazałeś. Bardzo to doceniam.
No, chcesz do siebie iść, czy nie chcesz? No idź. No patrz, przecież to twoje. Lecimy dalej, kochani. Jeśli chodzi o grupóweczkę moich maluszków Poecilotheria rufilata, to wszystkie się schowały. <laughs> Natomiast dużo pajączków już przeszło na L dwa i póki co nie widzicie skali, ale zobaczcie, że jak ja tu przyłożę palec, no to to jest naprawdę duże L dwa. Ona ma tak już z trzy centymetry w rozstawie, naprawdę ogromne pająki. Ten konkretny tutaj jest żelkiem, nie wiem, czy to widzimy na filmie, dlatego też niezbyt ochoczo on biega i ucieka. Korek od wewnątrz to jest po prostu jedne gigantyczne imperium pajęczynowe i uwierzcie mi, że te wszystkie pająki są schowane właśnie tu. Nie wiem, jak to możliwe, no ale tak jest. O, tu widzimy jednego turbo napchanego bąbla, ale też już L dwa. Ale trzeba przyznać, że syf w terrarium się robi, przynajmniej na szybach od odchodów, bo na szczęście w podłożu jest bardzo dużo ekipy sprzątającej, no i ona sobie radzi z resztkami pokarmowymi zostawionymi przez pająki, więc wszystko jest spoko. Lecimy dalej. A teraz Holconia murrayensis, słuchajcie, jak widzicie, tu siedzi pająk, który mi ostatnio wyliniał i jest zdecydowanie za duży na tą kliszóweczkę, więc wsadzimy go tu. To są, słuchajcie, pająki właściwe z Australii, które dysponują słabym jadem, ale są piekielnie szybkie. Natomiast plus posiadania takiego gagatka jest niepodważalny. On nie musi mieć żadnego wilgotnego podłoża, można go trzymać na niczym. Ja oczywiście tutaj dałem podłoże, żeby fajnie wyglądało, ale nie musiałoby być tego podłoża, słuchajcie, ponieważ ten pająk w całości pobiera wodę z pokarmu. Teleport na maksa, więc trzeba dość rozważnie przeprowadzić tego pajączka, natomiast najpierw trzeba coś mu tutaj wsadzić. No i w moim przypadku będzie to po prostu kawałek maty kokosowej, no bo to się sprawdza po prostu świetnie. Pająk może się ukryć w tej macie, może sobie po niej chodzić. Ogólnie może wszystko, czego chce. Pająk, którego widzimy, jest w stadium L cztery i będzie miał, słuchajcie, koło osiemnastu centymetrów w rozstawie. Ciężko w to uwierzyć, ale tak właśnie będzie. I dodatkowo pająki te rosną naprawdę bardzo szybko, jak im się daje jeść, więc mega spoko. Dawaj. O! No! Całkiem sprawnie poszło. Z bliska malec prezentuje się tak. Czyli jak? No, czyli turbo strasznie, ale to w sumie jest dziwnego, ponieważ należy on do rodziny Sparassidae, czyli spachaczowatych, no i wszystkie te pająki wyglądają strasznie. Natomiast póki co jest to malec, którego bać się nie trzeba, ale widzę, że on, słuchajcie, zyskał taki przyrost po tej wylince, że każda następna będzie powodowała już lekko mokre majty, że się tak wyrażę, ale dobra, przełożony, przełożony, to lecimy dalej. To jak już jesteśmy w rytmie przekładania, to przełóżmy i to, czyli Chilobrachys guangxinensis. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale jest to Chilobrachys pochodzący z Chin. A skoro Azja i Chilobrachys, no to wiemy, że jest to ptasznik silnie jadowity, z nim nie ma żartów, trzeba uważać, słuchajcie.
Ja mu przygotowałem już tubę z takim torfem zrzuconym na bok. Podejrzewam, że on sobie zacznie tutaj kopać gdzieś w miejscu, gdzie tego torfu jest więcej. Natomiast takim złym panem, żeby mu pusty pojemnik dać, nie będę. Użyjemy takiego fajnego kawałka kory, jak widzicie. I ja go po prostu zakopię w samym środku tego właśnie zbocza. I w ten sposób pająk będzie szczęśliwy. No cóż mam wam powiedzieć. Pojemnik dla Chilobrachysa jest skończony. To jest pająk, który naprawdę dużo pajęczynuje, no bo sami zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> No tak to wygląda. W ogóle tego Chilobrachysa dostałem od jednego z Was bardzo dawno temu. Myślę, że z rok temu na giełdzie w Krakowie chyba. Także pora go wyjąć, bo już wyrósł. Dość długo u mnie rósł, no ale udało się. No i nie wiem, jak to zrobić, słuchajcie, bo Chilobrachysy serio są turboteleporterami i to jeszcze takimi skocznymi. <clears throat> Natomiast wydaje mi się, że tak, trzeba by wyjąć stąd po prostu korek. Nie wiem, czy to się wydarzy z ptasznikiem, czy nie. Tak wygląda nasz gagatek. Niestety nie wiem, czy to samiec, czy samica, ale myślę, że kolejne wylinki już nam pokażą, jaka jest prawda. Także połóżmy go tu delikatnie. Fajnie by było go położyć, no i zmusić, żeby opuścił swój bezpieczny rewir, jakim jest pajęczyna. Oczywiście, kiedy obcuję z tego typu pająkami, to zawsze mam przygotowany tuż obok pod ręką jakiś pojemniczek, którym złapię pająka, jeśli on zażyczy sobie ucieczki. No, widzimy, że Chilobrachys jest trochę zdezorientowany, bo niby siedzi na swojej pajęczynie, no ale jednak nie jest w swoim ciasnym domku, prawda? Ale widzę, że może uda się go tak tutaj delikatnie po prostu zmusić, żeby opuścił ten swój rewir. Ja go widzę, słuchajcie, pierwszy raz tak, że po prostu z bliska na niego patrzę, bo jak on siedział w tym pojemniku, to nawet nie było widać, co to jest za pająk, nie? A to się okazuje, że całkiem ładny ten Chilobrachys. Dobra, zdjęliśmy go. W takim razie wyciągamy starą pajęczynę. Mógłbym mu oczywiście zostawić tą pajęczynę, no ale nie ma takiej potrzeby. On i tak sobie stworzy swoje gniazdko. W takim razie zamykamy i na następnej aktualizacji pokażę Wam, co się zmieniło, bo na pewno cały pojemnik w większej bądź w mniejszej części będzie zapajęczynowany. Gotowe! A następny jest braplast, którego w ogóle tworzyliśmy na ostatnim odcinku Co słychać u. Tutaj siedzi bardzo drogi ptasznik, jeszcze samiczka. Wystaje jej tutaj pupcia. Możemy zobaczyć, co się wydarzy, jak delikatnie poruszymy pajęczyną tutaj. Natomiast ptasznikiem jest Birupes simoroxigorum, endemit pochodzący z Borneo, moi drodzy. Piekielnie płochliwy ptasznik, ale również bardzo jadowity, więc nie można go bagatelizować. Chciałbym podnieść ten kawałek kory, żeby po prostu zobaczyć, jak wygląda jego gniazdo od środka, bo niestety nie dokopał się on stricte do samego podłoża, więc nie mogę go obserwować od spodu. A tak to zobaczymy, jak wygląda jego gniazdo stricte. O, zobaczcie, jak śmiesznie to wygląda, bo ta część tutaj i tak samo ta tu, to jest miejsce, gdzie korek dotyka ziemi i zobaczcie, że on sobie zrobił tylko taki bardzo wąski tunel idący tutaj pod korkiem, więc naprawdę to ciekawe, że nie stworzył żadnej większej komory. Skubany lubi po prostu siedzieć w ciasnym. Samiczka jest onieśmielająco piękna, jak i również onieśmielająco droga, słuchajcie, bo jej wartość to około trzech tysięcy polskich złotych. Skoro tak, to tak.
Jak widzimy, ptasznik jest totalnie płochliwy, nie stawia się również, bardzo rzadko atakuje na wizji, więc ogólnie powiem Wam szczerze, mam go, ale tak jakby go nie było, naprawdę. Natomiast zobaczyliśmy, że fajnie wygląda ten, to jego gniazdo, bo właśnie byłem ciekaw, czy on sobie tutaj zaaranżował całą przestrzeń pod korkiem, czy nie. No to wyszło na to, że nie. Zrobił sobie po prostu wąski tunelik, w którym siedzi. Delikatnie odłóżmy w takim razie korek na miejsce. No i zobaczcie, jak niesamowicie. I to właśnie jest to wyjście, to jest kontynuacja jego tunelu. Nic pod tym korkiem nie ma. Nawet nie ma komory, w której może się obrócić. Skubany, ale se wymyślił. No ale dobra, zobaczyli, zobaczyli. To lecimy dalej. I na sam już koniec lecimy z grubej rury. Pamiętacie czy nie pamiętacie? Dam wam chwilę i nie oszukujcie, napiszcie w komentarzu wy, którzy wiedzieliście, co tu siedzi. No i teraz już odpowiem. Tu siedzi, słuchajcie, w tym miejscu piękna mamusia, moi drodzy, Agelena orientalis. Ona też mi złożyła kokon. Nie wiem, czy to kurczę będzie widać. O, kokon jest z tej strony. Pajączek siedzi tu. Boję się, że to nie będzie jedyny kokon, jaki ona złożyła. No i to są mega fajne pająki, bo to są takie trochę kątniki, ale z południa Europy, no nie? Więc tak naprawdę również one nie potrzebują żadnego podłoża, żadnej wilgoci, nic nie potrzebują, siedzą tylko w czymś takim, fajnie łapią. No tylko, że nie możemy się tu dostać, słuchajcie, do tego jej imperium. O, widzimy, że ona sobie tam siedzi właśnie. No, co ty tam kombinujesz, mała? No nic, odpuszczamy, słuchajcie, ją, no bo jak widzicie, jest totalnie zbunkrowana. Natomiast na ostatnim odcinku, kiedy wam ją pokazywałem, mówiłem, że całe terrarium będzie w pajęczynie. No więc myliłem się, moi drodzy. Pajęczyna jest tylko tam, gdzie pająk zdołał sobie ją zaczepić. W takim razie dorzucimy mu tutaj jeszcze. Tu mam matę kokosową, więc też ją możemy po prostu tutaj porozrzucać. No i wówczas na kolejnej aktualizacji myślę, że już rzeczywiście całe terrarium będzie w pajęczynie. Dobra, kochani. No na dzisiaj to tyle. Skończyliśmy. Mam nadzieję, że było fajnie, że były fajne kadry. Póki co jeszcze wam nie pokazuję hodowli, bo nawet nie mam LEDów skończonych. Z LEDami też mega długa akcja. Robiłem trzy godziny, lutowałem ten regał i powiedziałem, mam to gdzieś. Zlutowałem LEDy, które ledwo świecą, więc zamówiłem naprawdę porządne LEDy. W sumie dałem czterysta złotych na LEDy na cztery regały. No i będziemy montować je z gadziorem. Także póki co nic wam jeszcze nie mówię, ale pamiętajcie, łapeczka w górę nigdy nie zaszkodzi, a wręcz pomoże. To tyle, a teraz żegnam się z wami i do zobaczenia już w środę. Hej!